Nazywam się Marek Środziński i dziś odpowiem Ci na pytanie, jak alkohol wpływa na Twój mózg. Psychologia, uzależnienia, motywacje, czyli jak żyć, żeby nie zwariować. Zapraszam na podcast Kto ty jesteś? Co zainspirowało mnie do nagrania tego odcinka? Ha. Badania przeprowadzone przez naukowców z University of Pennsylvania wraz z analizą danych programu U K Biobank, w którym uczestniczyło trzydzieści sześć tysięcy osób i dostarczyły one interesujących wyników dotyczących wpływu alkoholu na mózg. Wyniki tych badań wykazały, że nawet umiarkowane spożycie alkoholu może prowadzić do przyspieszenia, do przyspieszonego starzenia się mózgu. Osoby w wieku pięćdziesięciu lat, które pijały średnio jedno piwo lub kieliszek wina dziennie, miały mózgi starsze o dwa lata w porównaniu z osobami, które pijały pół piwa dziennie. Co więcej, każda kolejna dodatkowa porcja wiązała się ze znacznie większym postarzeniem mózgu. Na przykład w porównaniu z osobami spożywającymi jedno piwo dziennie, osoby pijące półtora piwa dziennie miały mózgi posta-, starzejące się o kolejne trzy i pół roku. Szczególnie zaskakujące były wyniki dla osób pijących regularnie dwa piwa dziennie. Co to jest, prawda? Ich mózgi mogły być starsze o dziesięć lat w porównaniu z osobami, które całkowicie unikały alkoholu. Badanie to mm, podkreśla, że zależność między spożytymi ilościami alkoholu a zmianami w mózgu nie jest zależnością liniową, co oznacza, że nawet niewielkie ilości alkoholu mogą mieć skutki dla zdrowia mózgu, opłakane skutki. Wyniki te były zgodne z wcześniejszymi badaniami, które wskazywały na wpływ alkoholu na starzenie się mózgu. Jednak nowe badanie w tej dużej skali, przeprowadzone na dużej grupie osób, trzydzieści sześć tysięcy, dostarczyło ono bardziej precyzyjnych, no i wymownych danych, wyników. Warto jednak podkreślić, że obserwowane w Badaniu korelacje między spożyciem alkoholu a stanem mózgu bezpośrednio nie dowodzą tak jednoznacznie przyczynowo-skutkowego związku. Czyli wyniki te mogą być również, e, wpływ na nie mogą mieć również inne czynniki, takie jak genetyka, styl życia, tak, inne nawyki e, żywieniowe. W związku z tym należy interpretować je z ostrożnością, jednak na pewno wyraźnie wskazują one na potrzebę zwrócenia uwagi na wpływ alkoholu na zdrowie mózgu. Warto zaznaczyć, że badanie to miało istotne implikacje dla zaleceń dotyczących umiarkowanego, tak zwanego umiarkowanego spożycia alkoholu. Wiele organizacji zdrowia publicznego, takich jak amerykańskie National Institute of Alcohol Abuse and Alcoholism, zalecało wcześniej umiarkowane spożycie alkoholu jako bezpieczne dla osób dorosłych, dla zdrowia osób dorosłych. Jednak najnowsze badanie wykazuje, że nawet niewielkie ilości alkoholu, tak, pół, jedno, dwa piwa mogą mieć negatywny wpływ na zdrowie mózgu, a co dopiero większej ilości. W świetle tych wyników zatem osoby zainteresowane swoim zdrowiem mózgu no, powinny znacznie rozważyć ograniczenie lub unikanie spożywania alkoholu w ogóle. Dla wielu osób całkowita abstynencja od alkoholu może być najlepszym wyborem dla funkcjonowania mózgu. W przypadku osób mających trudności z kontrolowaniem e, spożycia alkoholu, no oczywiście ważne jest szukanie pomocy. Pomocy specjalistycznej, aby zminimalizować ryzyko negatywnych skutków dla zdrowia. A jak dokładniej alkohol działa na mózg? Po spożyciu alkoholu on szybko wchłania się z przewodu pokarmowego do krwiobiegu. Tym krwiobiegiem dociera do mózgu. W pierwszych godzinach po jego spożyciu alkohol działa jako depresant na ośrodkowy układ nerwowy, ten O U N, co powoduje szereg efektów na mózg i funkcjonowanie psychomotoryczne. Oto kilka głównych sposobów, w jakie alkohol wpływa na mózg w tym czasie. Pierwszy to hamowanie aktywności neuronów. Alkohol wpływa na aktywność neuronów w mózgu poprzez zwiększenie działania neuroprzekaźnika GABA, czyli kwasu gamma-aminomasłowego. Jest hamującym neuroprzekaźnikiem, on zmniejsza aktywność neuronalną.
Działanie to powoduje spowolnienie reakcji, zmniejszenie ostrości i percepcji i działanie uspokajające. Drugi skutek to upośledzenie funkcji poznawczych. Alkohol wpływa negatywnie na funkcje poznawcze, takie jak mówimy o koncentracji, tak, o zdolności myślenia abstrakcyjnego, o pamięci, o zdolności, zdolnościach intelektualnych ogółem. Osoby spożywające alkohol mogą doświadczać trudności w logicznym myśleniu oraz w rozwiązywaniu problemów. Numer trzy. Zaburzenia koordynacji ruchowej. Alkohol wpływa na układ nerwowo-mięśniowy, co prowadzi do zaburzeń koordynacji ruchowej i równowagi. Osoby spożywające alkohol mogą mieć znacznie utrudnione wykonywanie precyzyjnych ruchów i mogą również mieć chwiejny chód. Słuchajcie, kierowcy. Rozszerzenie naczyń krwionośnych. Alkohol powoduje rozszerzenie naczyń krwionośnych. Prowadzi to do zwiększonego przepływu krwi w mózgu. Mówimy to o pierwszych godzinach. To może prowadzić do uczucia ciepła w głowie i na przykład zaczerwienienia skóry na, na twarzy, cery. Zmiany nastroju. No, w pierwszych godzinach po, po spożyciu alkoholu osoba może doświadczać poczucia euforii, tak, zwiększonej pewności siebie. Związane to jest z wpływem alkoholu na, na system nagrody w mózgu po prostu. Zaburzenia snu. Alkohol, alkohol może wpływać na jakość snu i wywoływać mm, jego zaburzenia, takie jak bezsenność lub częste wybudzanie się w nocy. Warto zaznaczyć, że działanie alkoholu na mózg jest dawkozależne, co oznacza, że efekty będą zależały od spożytej ilości alkoholu. W miarę jak poziom alkoholu we krwi spada, działanie na mózg również osłabia się. Jednakże nadmierne spożycie alkoholu może prowadzić do poważnych skutków zdrowotnych i neurologicznych, w tym do uszkodzenia mózgu, jeśli jest to kontynuowane w, w dłuższym okresie. A zatem, jakie konkretnie są efekty długotrwałego spożywania alkoholu na mózg, dla mózgu? No więc długotrwałe spożywanie alkoholu może mieć poważne i trwałe skutki, nieodwracalne. Oto kilka konkretnych, które, które mogą wystąpić w wyniku nadmiernej konsumpcji tej, tej, tego narkotyku przez, przez dłuższy czas. Po pierwsze, upośledzenie funkcji poznawczych. Tak? Długotrwałe picie alkoholu a, może prowadzić do znacznego upośledzenia funkcji poznawczych, takich jak pamięć, jak koncentracja uwagi, myślenie abstrakcyjne <clears throat> i zdolności intelektualne. Osoby uzależnione od alkoholu mogą doświadczać trudności w zapamiętywaniu informacji, w podejmowaniu logicznych decyzji. Drugie to zaburzenie myślenia i mowy. Alkohol może zakłócać procesy myślenia, co prowadzi do no, trudności w formułowaniu spójnych myśli i trudności w mówieniu. Osoby, które nadużywają alkohol, <clears throat> alkoholu, mogą mieć trudności z, z jasnym wyrażaniem swoich myśli. Po prostu mogą, mogą wydawać się zamroczone, zdezorientowane, otępiałe. Utrata pamięci i, i problemy z pamięcią, <clears throat> no to długotrwałe picie oczywiście może prowadzić i prowadzi do tak zwanej czarnej dziury, tak, palimpsetu, czyli utraty pamięci e, okres, przez okresy czasu podczas e, upijania się. W dłuższym okresie osoby uzależnione od alkoholu e, mogą także cierpieć na tak zwany, znaczy nie tak zwany, na zespół Korsakowa, który charakteryzuje się trudnością, trudnościami z pamięcią operacyjną, czyli przetwarzaniem danych i problemami z zapamiętywaniem no, takich nowych informacji. Po czwarte, zmiany strukturalne w mózgu. Nadmierne spożycie alkoholu może prowadzić do zmian strukturalnych w twoim mózgu, takich jak choćby zanik hipokampu, czyli obszaru mózgu odpowiedzialnego za pamięć. No, to bezpośrednio może wpływać bezpoś- na, na zdolność uczenia się, na, na zapamiętywanie informacji. Pięć. Redukcja szarej masy. Długotrwałe picie alkoholu może powodować zmniejszenie ilości szarej masy w mózgu. Szara masa składa się z komórek nerwowych. Jest ona odpowiedzialna za przetwarzanie informacji. Zmniejszenie jej ilości, zmniejszenie szarej masy może wpływać na funkcjonowanie mózgu w bardzo negatywny sposób. Zaburzenia ruchowe. Nadmierne spożycie alkoholu może prowadzić do zaburzeń ruchowych, takich jak drżenie rąk, tak zwane drżenie alkoholowe, oraz na problemy z równowagą i koordynacją ruchową. Numer siedem to zaburzenia nastroju i zdrowia psychicznego.
Długotrwałe picie alkoholu oczywiście może zwiększać ryzyko wystąpienia zaburzeń nastroju, takich jak depresja, tak, jak lęki. Osoby uzależnione od alkoholu mogą także być bardziej narażone na problemy psychiczne i zaburzenia osobowości. Numer osiem. Uzależnienie i tolerancja. Długotrwałe spożywanie alkoholu może prowadzić do rozwoju uzależnienia i zwiększenia tolerancji na alkohol, co oznacza, że osoba potrzebuje coraz to większych ilości alkoholu, aby osiągnąć ten sam efekt, tak? To, to może prowadzić do załamania psychicznego, tak, i fizycznego, jeśli spożycie alkoholu zostanie nagle ograniczone lub, lub przerwane. No, podsumowując, tak, długotrwałe spożywanie alkoholu może mieć poważne i nieodwracalne skutki dla twojego zdrowia, dla zdrowia twojego mózgu. Dlatego ważne jest, aby świadomie podejść do spożywania alkoholu, unikać nadmiernego picia i szukać pomocy, pomocy specjalistów, jeżeli istnieją problemy z kontrolowaniem spożycia alkoholu. Abstynencja od alkoholu lub picie z dużym umiarem jest zalecane dla zdrowia mózgu i ogólnego zdrowia ciała człowieka. Życzę trzeźwego dnia, trzeźwego wieczoru, trzeźwego życia. Marek Środziński, Kto Ty jesteś? Zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia.